O hej, i pierwszy raz w tym roku nie dokończył rajzy swojej. Pojechał żech na wycieczka doliną e, rzeki Morawicy, ale niestety klankor się rozklankorzył, znaczy nie, dostał rzech pana, e, wymienił rzech dyntka, okazało się, że dyntka też przepuszcza, także trzeba było się wrócić. Zrobił rzech w sumie w jedna strona piętnaście kilometrów, w drugą stronę piętnaście kilometrów i jada z powrotem do domu. Ale ta wycieczka powtórza, bo zapowiadała się bardzo ładnie. Zresztą taki krótki filmik wam z tej wyprawy też pokażę, jak była pana. A jo zaczynał i kończył dzisiaj tu, następnym razem też tu, ale chyba pojada teraz kaj po Polsce, bo coś te Czechy ostatnio burze, deszcze, dzisiaj pana jedna, pana drugo, także jada do domu.